Każdy zna historię władców, którzy po porzuceniu swoich pałaców poszli szukać dzieci z podarunkami. Ale życie pisze ciąg dalszy, w roli głównej z królami.
Proszę.
Chyba żem drogi pomylił, tak chodzę, jakbym z łuku chybił, a ze 2000 latek łażę od czasów, gdy nikt nie myślał o autokarze.
Kimżeś jest, dziwny człowieku? Na głowie gumka po weku, z tyłu worek zamiast plecaka, wyglądasz jak jakaś pokraka.
Ja jestem królem z dalekiego kraju, gdzieś tam na Afryki i Azji skraju. Miałem iść do jakiegoś Betlejem, ale żem mapę zalał z pizzy serem.
W mordę jeża.
Dyrektorowi się wyrwało.
Ładnie cię po świecie gnało i coś ty jadał, bo wygląd masz też młody, jak na 2000 lat przygody.
Jak na historyka przystało, na myśl o opowieści wiadro śliny mu się wylało. A ten pyta cicho, jakby w obawie, czy prefekta mu przedstawię?
Bożem słyszał, jakiem szedł do was chyżo, że załatwić można drogę szybciej jak żywo. Jakieś buty na kółkach tutaj macie i proponujecie każdemu uczniowi, mamie i tacie.
Dyrektor czekał na inne słowa. Czerwoną twarz w dłoniach chowa i w złości lekko wzdycha i coś nuci pod nosem, że ciągle te rolki i coś o pokaraniu losem. Wtem wchodzi prefekt i rolki na szyi się dyndają. Wszedł tak jak prości ludzie, którzy do domu nie pukają. Stanął jak wryty, popatrzył na dyrektora i króla, a w myślach gdzieś już na rolkach hula.
Cóż to za dziwny człowiek u dyrektora w gabinecie, bo w salach i na korytarzu jakaś wieść się niesie, że w gabinecie jakiś gość z zagranicy, a był tu nawet aborygen i będą Anglicy. Ale takiego cudaka u nas jeszcze nie było, chociaż wiele osób się po tym gabinecie kręciło. Buty z kółkami, powiadasz człowieku, to najlepsza rozrywka naszego wieku. W piątki śmigamy, chcesz, możesz spróbować. Lecz dzieciaki nie dadzą folgować. Cisną bez stresu i załamania w każdą pogodę i nie zwolnią ze względu na króla czy innego wojewodę.
Król patrzy, słucha i nie wie, jak ślinę przełknąć. Już miał nawet, o zgrozo, ochotę przekląć. Ale patrzy na logo, a to katolicka szkoła. Myśli, nie zrobię tego, żeby nie mieli doła. Nagle dzwonek jeden, potem drugi. Uczniowie wypadają z sali, jakby tańczyli ugi-bugi. Król patrzy i pyta, czy to szlachta, czy gawiec z gminu. Dyrektor coś tłumaczy o edukacji i równouprawnieniu. Wtem jak burza, dwa zapukania.
I łap za klamkę i jak wicher mamy w środku Olę dziekankę. Siada na fotelu i buja się jak u siebie w pokoju. Zobaczyła króla i miała chwilę niepokoju.
Sprawa pilna, księże dyrektorze, i poczekać ani chwili nie może. Nadchodzi dzień taki świąteczny dla młodzieży i wytargować wolne się chyba należy. Plan mam nawet, jak go odrobimy w sobotę, ale tak, żeby dla nas nie był kłopotem. A lecieć muszę i pismo przyniosę niebawem, bo już po dzwonku i ominięcie biologii żywa obawę.
Królu. A może król się kawy napije?
Kawy powiada?
I już przy ekspresie jak wąż się wije.
Kawy powiadasz? A tak nie wiem, czy wiecie, ale wasze poranki w sekretariacie są słynne na całym świecie.
Dyrektor z dumą kawę podaje gościowi, ciekawie przygląda się królowi i próbuje pytać z zaciętością historyka o Cezara, Rzym i kwiatki w portykach.
Wiedz, dyrektorze drogi, że ja też mam trzy fakultety, w tym jeden w szkole gladiatorów u Zdzicha atlety. O świecie wiem niemało, bom się włóczył i swego czasu łajdaczył i sporo żem dzięki temu zobaczył. Z Cezarem się czasem piwko wypiło, na wyścigi nad Tybrem na rydwanie wyskoczyło i w portykach się ładne kwiatki widziało, później na Zatybrzu dziewczyny się rwało.
Tutaj zamilkł miną dyrektora spłoszony, był widocznie poruszony. Dyrektor spojrzał jak mechanik w zepsuty silnik i zapytał o poszukiwania królewskiego wynik.
Ano szukam lat już ponad 2000, chodziłem po wielu miastach i niejednej łące. A wiesz przecież, że to nie takie proste i pobłądzić można tu i ówdzie, nim się dobrą drogę odnajdzie i nią pójdzie. Widzisz, dyrektorze, mocno jestem zdziwiony, że każdy Polak jest w budowaniu dróg zaprawiony. Cały wasz kraj mocno rozkopany wszędzie i chyba końca nie widzi ktoś, kto do was przybędzie. I choć tyle nowych traktów przybywa, ludziom czasu wciąż ubywa. I choć człowiek chce użyć swoich nóg, nie ma gdzie pójść pomimo tylu nowych dróg.
Tu król chciał zacząć nowy wątek, ale dyrektor, słysząc, że tu lekcji początek, chciał zbyć gościa, bo ma obowiązki pilne, ale postanowił zaprosić króla na szkolną wigilię. Wtem król otarł łzy rękawem, jednym haustem wypił słynną kawę, stanął dumny jak Chrobry ze Szczerbcem, dyrektor zastygł, bo widział, że chłop otwiera serce.
Powiem ci, dyrektorze, tak szczerze jak chłop chłopu, że z wyruszeniem w drogę nie miałem kłopotu. Ale przyznam, że nie szukałem szczerze dokładnie, bo bałem się prowadzić życie przykładnie. Chodzę i wszystkim mówię, że szukam, że mam i mam wygodnie, choć zdarłem już niejedne spodnie. To bardzo bałem się odnaleźć Jezusa, bo Jego odnalezienie do czegoś człowieka zmusza.
To widzę i znam. Wszak w sprawach wiary jestem kształcony. Widziałem problemy z wiarą niemal z każdej strony.
W takim razie poradź coś zagubionemu, który nie chce odnaleźć. Poradź, jak szukać, co robić, czy gdzieś dalej poleść.
Tak w życiu jest często i powszechnie niestety, że ludzie boją się odnaleźć Jezusa i życia konkrety, bo wiara wymaga i jest konkretną drogą, którą tylko ci, którzy chcą, odnaleźć ją mogą.